Murowanie ściany szczytowej z bloczków YTONG jest łatwe i szybkie. Zamiast mozolnego uzupełniania ściany drobnymi elementami, np. cegłą, z łatwością dotniemy bloczki YTONG do wymaganego kąta nachylenia ściany. Zastosowanie bloczków YTONG eliminuje ucieczkę ciepła, w tym miejscu nie tworzy się mostek termiczny. Późniejsze szlifowanie powierzchni z bloczków YTONG pozwala uzyskać jednakowe nachylenie boków ściany szczytowej i więźby dachowej.